Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Przychodzi ten czas, o którym mówiłem w poprzednim filmiku, że zaczynamy już okrywać poszczególne rośliny, które są delikatne. Akurat jesteśmy teraz przy hortensjach ogrodowych. Jak widzicie, kwiatostany na niektórych jeszcze są, na, na innych już zostały pozrywane przez, przez wiatry, pomimo że ja mam takie specjalne miejsce od strony generalnie południowej, a dlatego od strony południowej, żeby nie było za słonecznie dla tych hortensji, ponieważ wiemy, że one są bardzo nieodporne na słońce, nieodporne na mróz, więc są dość wrażliwe, ale za to piękne. Yy, yy, także faktycznie, słuchajcie, yy, zaraz będziemy okrywali je, zaraz będziemy okrywali yy, też yy, budleje. Yy, chciałem Wam pokazać różnicę w agrowłókninach yy, dzisiaj. Ta pierwsza, ta grubsza, to jest już z zeszłego roku włóknina, więc jest jak gdyby gdzieś tam brudna. Ważne, że nie jest zgrzybiała. Ona była całe lato gdzieś tam przechowywana, na tyle rozłożona, żeby nie psuła się, nie pleśniała i można ją przez kilka lat faktycznie wykorzystać, dopóki jeszcze będzie, będzie coś z niej. Widzimy, że jest jeszcze na tyle sztywna, na tyle twarda, że może śmiało być kolejny rok. To jest struktura tej agrowłókniny, którą okrywowej, czyli tą, którą będziemy opatulali różne krzewy w ogrodzie. Czyli ona jest taka, taka grubsza, nie wiem na ile będzie na kamerze to widać, jak bardzo ona jest mało przepuszczalna, jeżeli chodzi o, o promienie światła i no jest grubsza, czyli tą powłokę ciepła będzie trzymała rośliny, która też będzie od gleby szła. Także ta agrowłóknina służy faktycznie do okrywania roślin, a to jest wiosenna. Ta też jest używką, akurat była przy fasolkach i zwróćcie uwagę, ta struktura, no ta jest, ta jest bardzo prześwitująca, dlatego że ona ma chronić głównie przed jakimiś yy, ptakami. Ja bardzo często stosuję do fasoli, ponieważ fasola bardzo często jest generalnie wyjadana przez, przez ptaki. Może też służyć jako taka słonka na noc, lekko generalnie przytrzyma zawsze tą temperaturę, ale to no nie może być coś, co ma nam zimę całą przytrzymać. I już pokazuję, tak postaram się dwie koło siebie Wam pokazać. Jedna i druga, czyli ta z tymi tutaj, może jakiś czystszy element znajdę. To jest ta, którą okrywamy na zimę, a to jest ta delikatna, wiosenna, tak zwana włóknina. Widać też znaczące różnice w grubości. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. W razie pytań piszcie w komentarzu. Yy, zaraz zaczynamy serię okrywań, jak i zaraz trzeba będzie bielić nasze drzewka, bo te różnice temperatur pomiędzy nocą a generalnie dniem yy, są dość znaczące, tak żeby nam nie popękały, w szczególności te owocowe. Yy, pozdrawiam Was, do usłyszenia, cześć!